Hej kochani, witam Was cieplutko w piątek. Nasza tradycja dalej trwa i ją kontynuujemy, czyli piątkowe krzyżówki. Dzisiaj w piątek. Mam nadzieję, że będzie Wam się miło oglądało i miło spędzicie ze mną ten czas. Ja nagrywam dla Was przed pracą, ale zdążyłam napocząć zdrapki. Jeszcze będę musiała przygotować dla Was ten filmik. Wpadnie gdzieś pewnie około godziny 10. No ale to nic. Tradycja dalej trwa i ma się dobrze. Zobaczymy, co nas tutaj dzisiaj czeka. To są zdrapeczki. Kontynuacja zdrapek od mojej przyjaciółki z poprzedniego odcinka. Jak jeszcze nie widzieliście, to po krzyżówkach serdecznie Was do tego odcinka zapraszam. Tam był bardzo fajny wynik w zdrapkach. A teraz, moi kochani, bierzemy się już za drapanie. I zaczynamy. Tutaj napoczęłam z znaki zapytania i bierzemy się za ołóweczki. I tutaj nam wpadła literka O. No to lecimy po kolei. Szukamy literki O. Tutaj mamy. I tutaj też. Dobra. Tak dobrze tu nie widać, że zdrapałam, ale widzicie chociaż, że zdrapuję. Literki są zdrapane. Tu mamy teraz literkę Y i patrzymy. Tutaj mamy Marsylia. I lecimy sobie dalej. Dzisiaj troszkę pochmurno. Może za dnia słoneczko wyjdzie. Na razie poranek za chmurami. Co tu mamy? Literkę G. Tu mamy literkę G. Aha, tu miałam jeszcze... O, dobra. Literka G, dobra. Nie mamy, także bierzemy się za następną. To literka K. No i proszę, tutaj nam wpadło. I tutaj. Co następne? Literka S. I tutaj mamy literkę S. Tutaj, o, już widzę tutaj obok, żebym nie pominęła. Tutaj mamy S. Mam nadzieję, że z tych, które napoczynałam, też nic nie pominęłam, ale jeszcze starałam się sprawdzić, zanim zaczęłam do Was nagrywać, czy tam czegoś nie pominęłam. Dobra, literka L. Tutaj mamy. Jak widzicie, dałam trochę odsapnąć wielkiej krzyżówce, żeby móc do niej wrócić. Może wróci z wielkim boom. <laughs> Mam taką nadzieję. No i niebawem czeka nas już krzyżówka XXL, która oczywiście będzie się pojawiała na piątkowych krzyżówkach.
Także będzie, mam nadzieję, będzie fajnie. I z wygranymi, i z drapaniem. Dobra, tu mamy B. Utworzyło nam się słówko bliny. Dobra, tutaj lecimy dalej z B. Tu, o, widzę tego B trochę na horyzoncie się pojawiło. Proszę. I dalej nie ma, także kolejny ołóweczek to literka M. Tutaj nie mieliśmy A. W tamtych krzyżóweczkach za 5 zł. Zobaczycie, jaki miałam ładny wysyp literki A. Dobra, tutaj mamy M. I ostatnia literka to literka F. F jak flaming. O, tutaj mamy F. U nie było. Dobra, to patrzymy sobie. To patrzymy, czy tutaj nam nic nie wpadło. Brema to nie mamy. Tutaj mamy jedno słowo bliny. Dalej sobie patrzymy. Tutaj nie mamy, tu nie mamy, tu nie mamy. Tutaj C było, które pominęłam. I tak, co tu dalej? Czy coś tu jeszcze jest? No wygląda na to, że o, tutaj było E. Ale i tak wygląda na to, że nic nie mamy. Zobaczmy literki jeszcze kontrolne sobie. Tak dla wszystkiego. S, D. Także literki kontrolne S, D. Mamy pusto. Teraz mamy trzy krzyżóweczki XL. Bierzemy którąś tutaj, która mi w ręce wpadnie. No i drapiemy. Co nam tutaj się ukazuje? Literka V. No literka V to tak niekoniecznie nam tutaj sprzyja. Następna literka, literka T, chociaż w jednej krzyżówce zobaczycie, że literka X się naprawdę przydała. Dobra, tutaj mamy literkę T. O, jak drapie. Drapie jak prawdziwy drapak. <laughs> O, tutaj już nam się słowo otworzyło. No i co, czy tu tego T więcej nie ma? O, tutaj mamy T. I tutaj. Dobra, następna literka, literka K. O, w słówku bonusowym nam się K pojawiło, fajnie. Tutaj mamy K. Tu nam się K pojawiło. O, i jeszcze tutaj na koniec, dobra. Oj, tutaj jeszcze bym pominęła. No proszę. No tak to nie może być. Dobra. Patrzymy, o, tutaj mamy kokos, to aż nawet dwa.
Zawsze trzeba oczy przestawić z tej zielonej na tą. Trochę trzeba już oko inaczej sobie przystosować, bo ta jest niebieska ciemniejsza, tamta jest jaśniejsza. Najgorzej właśnie z tej ciemnej zaraz w tą jasną, to tak trzeba właśnie się jakoś oczy przestawić. <laughs> Tutaj mamy W. O, tutaj nam się utworzyło słowo owoc. Tu mamy zlewisko. Tutaj nam W wpadło. O, i tutaj. Czy jeszcze gdzieś było W? Zobaczmy sobie. Nie było, dobra. A, i tu już koniec. Także tak słówko bonusowe nam niestety odpada. I tak. Tutaj było, tu nie było słowa, tutaj nam nie mamy R. No i patrzymy tak sobie tutaj Jolanta. Tutaj nie mamy. No tak. No wygląda na to, że tu nic nie ma. Tutaj jest doping. Bardzo fajne słowo. Doping się w krzyżówkach przydaje przy drapaniu. Doping do drapania. Doping, togo to już dwa słowa. Ale chyba tego trzeciego nam tutaj zabrakło. Literki S nie było. Dobra, zobaczmy sobie kontrolne. B, o chyba, czy tu będzie BBB? O, jest BBB, czyli coś przegapiłam. Przegapiłam tu jakieś 5 złotych. <laughs> No proszę, ale dobrze, że są literki kontrolne. Dobrze, moi drodzy, także znalazłam brakujące słowo owoc. Mamy Jolanta, gad i owoc. Gdzieś mi ten owoc tutaj umknął, chyba w owocowej eksplozji się schował. No i bierzemy się za następną zdrapeczkę. I literka tutaj nam, no właśnie, i pojawiła nam się literka I. No i tutaj mamy I, tutaj mamy I. I tutaj mamy sporo. <laughs> Tutaj mamy I. Tutaj, tutaj, o proszę. Ile nam się tutaj I pojawiło? Tutaj i tutaj. I to prawie tak jak A, tyle go <laughs> się pojawia. Dobra, następna literka Y. Tu mamy Y i tutaj. Dobra, i patrzymy drugą stronę. Tylko jedno. <laughs> Jakoś tak tworzą te słowa, żeby w ogóle mało liter się pojawiało. <laughs> Y nie ma. Dobra, patrzymy. Następna literka, literka B. O, tutaj jest w słówku bonusowym. Tutaj mamy też B.
Tutaj widzę, o proszę, tu mamy B i tutaj. Tu już nam się wilk utworzyło. Tutaj mamy B. I dobra. I patrzymy, następna literka, literka F. O proszę, tutaj nam już się utworzyło słowo fala. Więcej F nie mamy, patrzymy sobie dalej. Tutaj mamy F i tutaj mamy też F. Dobra, następnie, o i już koniec, dobra. Także patrzymy sobie. No słówko bonusowe nam odpada. Tutaj mamy pociecha, to nie. Joga też nie. Ryzyko też nie. O, tu mamy fala. Aktorka, no nie było tutaj aktorka, rak. Cezar też nie, impuls nie i Agat też nie. Wzdłuż tutaj też chyba nic nam się nie ukryło. Tutaj też nam się utworzyło wilk. I tylko wilk. No i patrzymy sobie, tu wygląda na to, o, że tą krzyżóweczkę mamy pustą, czyli pusta teraz wpadła. I ostatnia krzyżóweczka. I tu co tutaj mamy? Literka R w słówku bonusowym. I patrzymy sobie dalej. Tutaj mamy R. I druga strona. Tutaj, dobra. No nie widzę więcej R. Następna literka, och, literka V. A i tutaj widzicie, mieliśmy X. Słówko z literką X, no po prostu szał. <laughs> V, chyba V nam się tutaj nie pojawiło. Nie ma tak dobrze, żeby X i V się pojawiło <laughs> naraz. Chociaż kiedyś w Wielkiej Krzyżówce chyba tak mi się zdarzyło z tego co pamiętam, tak mi się kiedyś zdarzyło, <laughs> że jedna i druga litera się przydała. W międzyczasie jeszcze mi zadzwonił telefon, dlatego takie małe cięcie. <laughs> Może nie będzie dla Was widoczne. Postaram się to tak zrobić. Bo w międzyczasie, no w sumie telefon mi zadzwonił i tak właśnie tak to jest. <laughs> Literka E, bo nagrywam telefonem, żeby było jasne. <laughs> Literka I.
Tu mamy I. I jeszcze więcej I. Tutaj mamy. Patrzymy, o lis. Lisek nam się tutaj utworzył. Lotto to taki lisek chytrusek. To i pasuje. Lis, dobra. I tutaj mamy I. O! Troszkę z kadru ucieka. O, i tu już koniec. Dobra. A, i tu jeszcze było i tak mi się w oczy rzuciło. No i co? Czy coś nam się tutaj utworzyło w tych słowach? A nie było. Tak bez szału chyba, co? Tu jest cedr, lis. Tutaj W nie było. Cedr, lis tutaj mamy. Chyba że gdzieś mi umknęło jakieś słowo. Zobaczmy. Oż te literki takie się pojawiają. MR, czyli są różne. Dobrze, kochani, także wygląda na to, że wygrała nam dzisiaj tylko jedna zdrapeczka. 3 są puste. No i wpadło nam 5 zł. Także może uda się je jakoś pomnożyć. Ostatnio krzyżówki coś też nie jakieś takie niemrawe. <laughs> No ale może w końcu się odblokują. Zobaczymy, jak to będzie. Moi kochani, mam nadzieję, że odcinek mimo wszystko Wam się spodobał. No piątaczek wpadł, także nie mamy pustego drapingu, pustego odcineczka. Także zostawcie proszę łapeczki w górę. Życzę Wam, kochani moi, pięknego dnia. Na weekend na pewno wrzucę Wam jakiś filmik, coś wymyślimy. Także kto jeszcze mnie nie subskrybuje, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia już wkrótce. Buziaczki, pa pa!